Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku chciałam Wam powiedzieć o mojej końcówce drugiego trymestru ciąży. Dokładnie o tygodniach dwadzieścia cztery do dwudziestu ośmiu, czyli tak naprawdę teoretycznie też początku trzeciego trymestru. Powiem Wam o tym, jak się czułam, e, jakie miałam objawy różnego typu i jak wyglądały moje wizyty lekarskie. Postaram się początek tego filmiku skupić na takich ogólnych rzeczach, które nie zależą zupełnie od naszej obecnej sytuacji na świecie epidemiologicznej związanej z koronawirusem. I mam nadzieję, że za rok, jak ktoś to będzie oglądał, to w ogóle już nie będzie się martwił o koronawirusa i po prostu przyda mu się ta wiedza, <laughs> jak ten koniec drugiego trymestru wygląda generalnie. Pod koniec opowiem Wam o tej mojej wizycie lekarskiej. Moje wszystkie wizyty odbywają się w szpitalu, także jak ona wyglądała, co się zmieniło w związku z koronawirusem, o co pytałam mojego lekarza w szpitalu, jeśli chodzi o dalszą część mojej ciąży i też poród. Mam nadzieję, że Wam się przydadzą te informacje i może podpowiedzą Wam to, o co warto zapytać swoich lekarzy. Moja końcówka drugiego trymestru generalnie nie za wiele różniła się od tego, co było na początku, poza główną różnicą, że oczywiście jestem większa. <laughs> No i dzidzia jest większa. Cały czas to nie jest jeszcze taki stan, że po prostu czuję się jak wieloryb i nie mogę się ruszać, ale zdecydowanie ten brzuszek już jest taki, no, ym, czasami przeszkadzający w normalnych czynnościach. Na przykład jak leżę w łóżku, to nie jestem w stanie już tak bardzo szybko wstać i wyjść z łóżka, tylko muszę jednak przewrócić się na bok, podeprzeć i wstać. Od tej połowy drugiego trymestru dzidzia kopie już non-stop. Pupcio w pierwszej ciąży kopał mnie totalnie wszędzie. Ten dzidziuś w tej ciąży kopie mnie głównie na górze, w żebra, <laughs> także jest ciekawie. Ale to z jednej strony dobrze, bo to znaczy, że jest główką w dół. I dzisiaj miałam wizytę u położnej i ona też rękami wybadała i też mówiła, że wydaje jej się, że ona jest głową w dół. Nie ma to w tej chwili takiego znaczenia jeszcze, dlatego że na początku trzeciego trymestru tam jest jeszcze cały czas dużo miejsca w brzuchu. Dlatego jak nie czujecie tylko i wyłącznie kopniaków w żebra, to się nie martwcie, bo to jest jeszcze na tyle wcześnie, że w dalszym ciągu bez problemu dziecko jest się w stanie przewracać tak naprawdę w każdą stronę. Coś ważnego, co mi położna powiedziała, to właśnie od teraz, czyli od tego początku trzeciego trymestru, trzeba zwracać uwagę na ruchy dziecka i jeżeli w godzinę nie jest w stanie się wyczuć sześciu ruchów, to trzeba dzwonić. No i ja pytałam, że co jak dziecko śpi? No i ona powiedziała, że przez godzinę nawet jak śpi, to tam jakiś jeden łokieć w tą czy w tamtą powinien być, dlatego tych ruchów tylko sześć się wymaga na godzinę. No i jak zdecydowanie nie ma żadnej aktywności, to wtedy trzeba alarmować swojego lekarza albo położną. Coś, co mi dolegało również z chłopciem i co powoli mi się zaczyna, to jest ból kości łonowej. <laughs> To jest dziwne i głównie mi to dolega po tym, jak na przykład siedzę trochę dłużej, jak pracuję i jak wstanę, to czuję zdecydowanie jakieś takie dziwne ciśnienie na kości łonowej. Wydaje mi się, że to już jest po prostu z mm, ciężaru generalnie mojego brzucha i mojego dziecka. Jak dużo chodzę na przykład, to też wtedy czuję tą kość łonową. Jak chodziłam na siłownię wcześniej, teraz już nie chodzę w związku z tym, co się dzieje na świecie, To też po jakichś tam intensywniejszych ćwiczeniach mnie ta kość bolała, ale w tej chwili to jest tak już bardziej, no prawie codziennie. Nie jest to jakiś straszny ból, także oczywiście tam nie narzekam jakoś na to bardzo, ale czuję, że tam coś już ciśnie jednak. Śpię okej. Ja nie miałam nigdy problemów ze snem, o ile nie wypiję za dużo wody albo jakichś innych płynów przed snem, to wtedy muszę wstać do łazienki. Zwykle teraz rano budzi mnie dzidzia. Jak tam się już, wiecie, tak przebudzam, powiedzmy pół godziny przed budzikiem, czy pół godziny przed tym, jak chłopcie wstanie, to zdecydowanie czuję imprezę w swoim brzuchu, także mam budzik wewnętrzny. Nie mam nadal żadnych jakichś strasznych zaparć, tak jak miałam w pierwszej ciąży. Czasem sobie magnez wypiję tak profilaktycznie, no i też po to, żeby po prostu dostarczyć sobie magnezu trochę więcej. I tak jak Wam mówiłam w moim poprzednim filmiku, jeżeli macie zaparcia, to ten magnez jest genialny <laughs> i na pewno Wam pomoże. Jeśli chodzi o moją wagę, to jest dokładnie tak samo, tak przeczuwałam, że tak będzie, jak w mojej pierwszej ciąży. Czyli cały początek ciąży byłam pod kreską i potem nagle w drugim trymestrze nastąpił taki przełom, gdzie jakoś tak więcej przytyłam i teraz jestem na górze jakby normy. W tej chwili jestem w dwudziestym ósmym tygodniu, przytyłam bodajże dziewięć kilo od początku. Czy się tym przejmuję? Czasem się przejmuję, ale z drugiej strony nic mi nie zostało po tej pierwszej, także pewnie mam nadzieję, że będzie podobnie. Pytałam położnej, powiedziała mi, że wszystko jest ok. Ja zdecydowanie nie jem więcej. Ja w tej chwili czuję się, że poza śniadaniem, na które rzeczywiście jestem głodna i mam wielką ochotę, to potem w ciągu dnia ja w ogóle nie odczuwam głodu. Nie mam po prostu miejsca w brzuchu i czuję się taka pełna cały czas. I zdecydowanie jak już jem, to staram się jeść coś, co jest jakieś zdrowe, dostarczy mi jakichś składników, jest pełnowartościowe, zamiast jakichś tam, wiecie, chipsów czy czegoś. Także wydaje mi się, że odżywiam się dobrze, nie jem więcej, yy, więc chyba wszystko jest ok. Taki po prostu mój urok, że nagle na koniec zaczynam przybierać więcej.
Tak wygląda mój dwudziestoośmiotygodniowy brzuszek.
Tak jak już mówiłam, na siłownię przestałam chodzić w związku z tym, że po pierwsze są zamknięte, no a po drugie nawet zanim były zamknięte, to sama nie chciałam się narażać i wystawiać na ryzyko. Ale coś, o czym mówiłam też w moim poprzednim filmiku na temat właśnie ruchu w ciąży i tego, co robić, żeby się dobrze czuć i żeby dziecko też się dobrze czuło i było dobrze ustawione do porodu, co warto zacząć już właśnie wcześniej, nie na sam koniec ciąży. Podlinkuję Wam ten filmik na górze. Jest masa kanałów na YouTubie, które mają pełno programów ćwiczeń dla ciężarnych i nie dla ciężarnych. Jeden z moich ulubionych kanałów to jest kanał takiej Lucy, Brytyjki. Ona też ma właśnie takie prenatalne ćwiczenia tam, yy, więc robię to. No i w miarę możliwości tam, gdzie nie ma ludzi, yy, tam, gdzie można się odizolować, wychodzę na spacery i po prostu dużo chodzę. Chodzę też dookoła domu, także Musimy robić, co możemy. Spinning Babies to jest kolejna rzecz, o której mówiłam w tym filmiku. Zobaczcie sobie, to jest super strona i ona super pomaga właśnie w prawidłowym ułożeniu dziecka do porodu. Dalej kontynuuję wizyty u mojego chiropraktora, czyli tego tam kręgarza albo osteopaty. Dla mnie to jest ważne, dlatego że to pozwala mi nie odczuwać żadnych bólów pleców, innych dolegliwości ciążowych. Czuję się dobrze za każdym razem, jak wrócę od tego chiropraktora. Chodzę tam w tej chwili co dwa tygodnie. E, Ostatnio byłam w tym tygodniu, e, za dwa tygodnie mam następną wizytę, no i zobaczymy, jak wszystko się rozwinie. Na razie chodzę. E, Coś, o czym rozmawiałam dzisiaj też z położną, to są te skurcze Braxton Hicks, czyli te takie przepowiadające skurcze bodajże, chyba tak to się nazywa. E, Ja w pierwszej ciąży w ogóle tego nie miałam, ale zastanawiam się, czy nie miałam tego, czy po prostu nie wiem, co to jest tak naprawdę. I położna dzisiaj powiedziała mi coś ciekawego, że te skurcze Braxton Hicks to tak naprawdę nie są żadne bolesne skurcze, które przypominają tam skurcze okresowe, czy takie, które ma się w czasie porodu, tylko że mniej bolesne. Tylko to jest taka twardość i taka, takie napięcie brzucha. I muszę powiedzieć, że czasami w sumie jak się zastanowię, to mam takie dni, że wydaje mi się, że o Boże, na pewno dziecko urosło, bo po prostu mam wrażenie, że zaraz wybuchnę. <laughs> Taki ten brzuch mam napięty. I ona powiedziała, że to właśnie mogą być te skurcze Braxton Hicks. Ja zupełnie tego nie utożsamiam z jakimkolwiek bólem, to jest po prostu niewygodne i mam takie wrażenie, że o Jezu, muszę się położyć na boku albo jakkolwiek, żeby jakoś, nie wiem, poprzewracać trochę ten brzuch, bo po prostu jest tak napięty, że zaraz wybuchnie. E, więc jeżeli to są te skurcze Braxton Hicks, to w sumie chyba od czasu do czasu je mam. No dobra, to teraz jeśli chodzi o tą wizytę u lekarza. Więc moja wizyta u lekarza teraz w dwudziestym ósmym tygodniu była normalną wizytą, którą już miałam od dawna w kalendarzu. Więc jakby pod tym kątem nic się nie zmieniło, czy by był ten koronawirus, czy nie byłby koronawirus na świecie, i tak bym ją miała. I to jest dość ważna wizyta, dlatego że oprócz samego spotkania z tą moją położną, test na cukrzycę ciążową miałam przeprowadzany dzisiaj, szczepionkę na krztusiec i jeszcze kilka innych badań krwi.
Ja mam dzisiaj test cukrzycy ciążowej. Dostałam do domu taki drink glukozowy, który ma pięćdziesiąt gram glukozy. Muszę go wypić, zanotować godzinę, kiedy go dokładnie wypiłam i przyjechać do szpitala, żeby mi dokładnie godzinę później pobrali krew. Także właśnie zdrówko. Zabieram się do picia tego czegoś. Wszyscy mówią, że jest ohydne. W zeszłym roku, znaczy dwa lata temu z chłopciem, wcale nie uważałam, że było takie ohydne. No ale zobaczmy. Dobra, jest ósma osiemnaście. I trzeba to wypić w pięć minut. Wcale nie jest ohydne, to smakuje jak y, woda z sokiem, takim tanim, sztucznym sokiem. <laughs> No, to jakiś tam rarytas to to nie jest, ale ohydne takie, żeby ludzie mówili, że im się wymiotować chciało, to bez przesady.
Okej. ósma dziewiętnaście.
Jadę właśnie do szpitala. <clears throat> Za dwadzieścia pięć minut muszą mi krew pobrać. E, skłamałabym, jakbym powiedziała, że się w ogóle nie boję, e, bo się boję trochę. Mm, pewnie nikt ogólnie w tym momencie, jak nie musi, to nie chce być w szpitalu. Ale ja niestety muszę teraz jechać. Nie miałam wizyty od lutego, więc już ponad miesiąc, ym, no więc wypadałoby chyba zobaczyć, czy wszystko okej. Czy dzidzia dobrze rośnie, czy tam serduszko dobrze bije i tak dalej. Także jadę i boję się. Wiem tyle, że są jakieś specjalne procedury przy wejściu, że wszystkim sprawdzają temperaturę, wypytują, jak się czujesz i tak dalej. No ja się dobrze czuję, ale nie wiadomo, kto będzie koło mnie tam. Mam ze sobą maskę, mam rękawiczki, mam sanitizer i wipesy. Nie wiem, co z tego użyję. Tak trochę głupio mi masek zakładać, bo wiem, że jest ich strasznie mało. Wszyscy proszą, żeby do szpitala je zanosić, jak się ma jakiś nadmiar. My nie mamy nadmiaru, mamy dosłownie kilka. I to nie kupiliśmy ich oczywiście teraz, bo teraz nie ma, ale po prostu jak byłam w pierwszej ciąży pod koniec i potem jak miałam malutkiego Hubercika, to tam raz byłam przeziębiona i po prostu miałam maski, żeby założyć na buzię, jak na przykład go karmiłam, żeby na niego nie chuchać, że tymi tam zarazkami przeziębienia wtedy tylko albo czegokolwiek. I tak samo hand sanitizer. Mieliśmy te mydełka antybakteryjne z tego samego powodu, bo po prostu półtora roku temu mieliśmy noworodka w domu. No i wtedy też trzeba uważać na bakterie, więc tam jak gdzieś chodziliśmy na zewnątrz czy coś z nim, no to zawsze miałam ten żel antybakteryjny, stąd mamy takie rzeczy. Ruch na autostradzie jest wcale nie taki zerowy, jestem trochę zdziwiona.
Ja już wcześniej dostałam maila od szpitala z informacją, że wszystkie rutynowe i niekonieczne wizyty są w tej chwili wstrzymane i tu przy wejściu jest taki plakat, który też tą samą informację podaje.
Ja właśnie czekam na moje pobranie krwi. Jeszcze mam cztery minuty.
Tuż za wejściem, za taką wysoką szybą siedzą panie, które pytają po pierwsze, czy ma się umówioną i potwierdzoną wizytę, czy ma się jakiekolwiek objawy przeziębienia, kaszel, gorączkę, czyli te główne objawy koronawirusa i mierzą temperaturę.
Dostałam naklejkę,
która potwierdza, że przeszłam ten screening przy wejściu.
No i weszłam. W środku jest mało pacjentów, bardzo mało. Nikogo w ogóle na swojej drodze nie spotkałam tutaj idąc, także póki co jest nie najgorzej. Krew mam pobraną. I na tym piętrze tutaj e, dla ciężarnych jest specjalne laboratorium tylko dla nas, więc to tyle dobrze. Jestem po. Nie rekomendują porodów w domu jeszcze <laughs> jako środek zapobiegawczy. Ja się cały czas zastanawiam. Wygląda teraz sprawa tak, że jest dużo mniej wizyt niż normalnie. Ja jestem teraz w trzecim trymestrze, pierwszy tydzień trzeciego trymestru, dwudziesty ósmy tydzień i będę już miała tylko wizytę taką face to face na trzydziesty szósty tydzień, czyli dopiero za sześć tygodni i potem na trzydziesty dziewiąty tydzień. <laughs> Pomiędzy tymi wizytami są takie wizyty jeszcze telefoniczne, także nie jest tak, że zupełnie człowiek przestanie mieć kontakt z jakimkolwiek lekarzem, no ale będzie tego mniej.
W sumie dobrze, lepiej minimalizować ryzyko. Pytałam, czy mam sobie kupić na przykład Doppler do domu, żeby mierzyć bicie serca, no ale powiedziała mi położna, że tak naprawdę sprawdzanie ruchów i upewnianie się, że je się codziennie czuje regularnie, jest takim samym wyznacznikiem, że wszystko jest ok jak Doppler. U nas w trzecim trymestrze nie robią już żadnych U S G, dopiero na trzydziesty szósty bodajże tydzień takie bardzo szybkie, <laughs> bardzo niskiej jakości, żeby tylko sprawdzić, czy główka jest na dole. A jeszcze ze zmian, które teraz są wprowadzone przez um, kowida, na wszystkie wizyty nie można przychodzić z osobą towarzyszącą, wcześniej można było. Także cieszę się, że przynajmniej wszystkie U S G, które mieliśmy, to mój mąż mógł zobaczyć, bo teraz biedne dziewczyny, które są w ciąży wcześniej, no to nie wiem, chyba na żadne U S G nikogo nie będą mogły przyprowadzić. Wróciłam do domu, zdjęłam z siebie całe ubranie, które miałam w szpitalu i wrzuciłam do pralki. Nie wiem, czy to przesada, czy nie, ale na wszelki wypadek lepiej yy, niech to wszystko się upierze. Na koniec chciałam się z Wami jeszcze podzielić moją listą pytań, którą dzisiaj przedstawiłam i zadałam mojej położnej. Ona dotyczy generalnie dalszego przebiegu ciąży i jak ta cała sytuacja wpłynie na moją opiekę ciążową i na to, jak ona wpłynie na poród. Pytałam ją generalnie o to, czy są jakieś nowe ustalenia, o których muszę wiedzieć. Generalnie wszystko dostaję mailem przez taki portal specjalny, który, przez który można się ze szpitalem komunikować i ze swoimi wszystkimi lekarzami. Jak dotąd ograniczone zostały oczywiście wizytacje. U nas w tej chwili przy porodzie można mieć nadal partnera i jedną jeszcze osobę do pomocy, czyli dulę na przykład. Nie można mieć żadnych dzieci. Pytałam, czy to się może zmienić, czy za trzy miesiące, jak sytuacja się nie poprawi, czy na przykład może być tak, że w ogóle nie można mieć wizytacji i żadnej pomocy. Powiedziała, że nie wiem. I położna powiedziała mi też, że oni naprawdę rozumieją, że, ten, że to wsparcie jest potrzebne z takiego emocjonalnego i psychologicznego punktu widzenia, dlatego będą się starali umożliwiać to tak długo, jak to tylko jest możliwe. Wszystkie sale do rodzenia są prywatne tutaj, w tym szpitalu przynajmniej, gdzie ja rodzę. Także jeden ze środków ostrożności, który został podjęty, jest taki, że nie można wychodzić z tej sali. Także tak jak w ostatnio można było sobie chodzić po korytarzu, chodzić do takiej wspólnej kuchni, gdzie było pełno snaków, jedzenia, kanapek, jakichś tam napojów i różnych innych rzeczy. Teraz nie można łazić po korytarzach, także jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało, czy na przykład przyniosą mi jedzenie do pokoju, czy będą jakieś lodówki w pokojach, które będzie można użyć. Zobaczymy. Pytałam też o to, jak y, izolowane jest to całe piętro, y, czy tam skrzydło do porodów. E, położna mnie zapewniała, że to jest dalej oddzielna, odrębna część szpitala i nikt, kto nie jest związany z ciążą albo porodem, tam nie wchodzi. E, zapytałam też, co się stanie, jak na przykład będzie tyle chorych, że będzie potrzebne więcej łóżek w szpitalu. E, czy jest taka szansa, że na przykład, nie wiem, część porodówki się na to zamieni, albo że na przykład w ogóle nie będzie porodówki.
Powiedziała, że raczej nie, tak długo jak będzie porodówka w moim szpitalu, tak długo ona zawsze będzie oddzielna i nikogo chorego tam nie wpuszczą. Jeżeli dojdzie do tego, że naprawdę cały szpital na przykład będzie trzeba przetransformować w szpital zakaźny, to jest szpital położniczy w Seattle, który jest jakby z tej samej rodziny szpitali, dlatego na pewno to będzie jakby zostawione jako porodówka, no i w razie czego zamiast rodzić w moim szpitalu, będę rodzić w tym głównym szpitalu w Seattle. E, może to oznaczać, że nie będę rodzić z moimi położnymi, no ale przynajmniej wiem, że na pewno jakaś porodówka dla mnie będzie. E, zapytałam też o to, jakie jest generalne stanowisko moich położnych na temat porodu w domu. Czy to jest coś, co w tej chwili jest rekomendowane, szczególnie tym osobom o niskim ryzyku? I ja poważnie powiem Wam, że rozważam poród w domu, rozważałam, rozważam, nie wiem, jeszcze chyba rozważam. Coś ważnego, o czym ta położna mi powiedziała, i tutaj warto wspomnieć jeszcze, że ta położna, z którą akurat miałam dzisiaj wizytę, jest ich tam sześć i one generalnie się rotują, także ja mam wizytę z różnymi położnymi. Ona jeszcze sześć lat temu sama odbierała porody w domu i dopiero od sześciu lat pracuje w tej klinice, w tym szpitalu. Ona ma bardzo dużo doświadczenia, to była akurat chyba taka najbardziej doświadczona położna z tych wszystkich, które tam są. Więc jakby nie spodziewałabym się od niej jakiejś informacji negatywnej, jeśli chodzi o porody w domu, tylko dlatego, że nie lubi porodów w domu, dlatego, że sama to robiła, także to było fajne. No i ona powiedziała, że wyszedł jakiś tam papier wczoraj bodajże wieczorem od jakiejś grupy położnych w Nowym Jorku, co prawda, więc dalej od nas, no i tam, gdzie jest w tej chwili najgorsza sytuacja w Stanach, że należy bardzo zwracać uwagę na to, ile położne, które przeprowadzają porody w domu, mają opcji zastępstw, bo co się stanie, jak ta położna zachoruje, co się stanie, jak po prostu ma tyle pacjentów, że nie jest w stanie obskoczyć wszystkich. No i to jest bardzo ważny problem, dlatego że zmęczona położna nie jest bezpieczną położną. Myślę, że każda położna, która odbiera porody w domu, zdaje sobie z tego sprawę i na pewno nie bierze za dużo na głowę, ale nigdy nie wiadomo, w szpitalu jednak jest tyle tych lekarzy i położnych, że zawsze ktoś tam będzie na on-callu, kto może się tobą zająć. W tej chwili chyba dalej skłaniam się ku porodowi w szpitalu, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w następnych miesiącach. No i ostatnia rzecz, o którą się jeszcze zapytałam, to to, czy moje położne i lekarze, z którymi ja mam styczność w tym całym skrzydle Labor and Delivery, czy oni na przykład się rotują i czasem mają jakiś on-call na E R, czyli na ostrym dyżurze. Bo tego bym w tym momencie nie chciała. To znaczy ja bardzo, bardzo dziękuję, jestem wdzięczna wszystkim lekarzom, którzy teraz pracują, szczególnie tym, którzy pracują na ostrym dyżurze. Jednak to jest większe ryzyko, styczność z kimś takim, kto pracuje w takich warunkach, niż z kimś, kto jest tylko i wyłącznie wyizolowany do porodów i do opieki ciążowej. No i na szczęście to, co usłyszałam w odpowiedzi, to jest właśnie to, że no, Ci lekarze, którzy są dla kobiet w ciąży, są tylko dla kobiet w ciąży i oni nie chodzą po innych departamentach szpitala. E, Także to tyle na dzisiaj. E, Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Piszcie, jak wygląda sytuacja w Waszym kraju. Może myślę, że możemy się podzielić <laughs> naszymi spostrzeżeniami, doświadczeniami, tym, czego się dowiedziałyśmy od naszych lekarzy, bo to każdemu pomoże. I, i w ogóle piszcie, jak się czujecie. Ja tak trochę, jak mówiłam, że z jednej strony tak mi głupio o tym mówić, bo wiem, że póki co wszyscy są zdrowi w mojej rodzinie, nikt nie potrzebował jakiejś intensywnej opieki medycznej, także pod tym względem jest dobrze. Mamy wszystkie zasoby, których potrzebujemy, mamy jedzenie, mamy naprawdę to, czego potrzebujemy do życia, możemy pracować z domu, więc no, jesteśmy pod tym względem bardzo w dobrej sytuacji, ale jednak czuję się trochę to jakby odarcie tego doświadczenia ciążowego i porodowego. Nie można robić takich rzeczy, które by normalnie się robiło, nie można chodzić po sklepach, szukać słodkich ubranek dla dzieci, ludzie odwołują baby showery, nie można mieć porodów rodzinnych. Słyszałam, że w Polsce w ogóle żadnych wizytacji. No i to jest przykre. Co by się nie działo, wiadomo, że to nie jest koniec świata, ale to jest po prostu przykre. Szczególnie jak ktoś ma pierwsze dziecko, ale nie tylko. Ja mam drugie dziecko i dalej bardzo chciałam te wszystkie rzeczy robić. No i nie mogę w związku z zaistniałą sytuacją, także rozumiem wszystkich, którzy z tego powodu są trochę smutni. Myślę, że nie ma w tym nic złego mówienia o tym. Mamy do tego prawo. Mam nadzieję, że za kilka miesięcy, jak ktoś trafi na ten filmik, w ogóle ta druga część nie będzie go dotyczyła. Wszystko będzie z powrotem tak, jak było. Wszystko będzie dobrze i nie będziecie musiały się o nic martwić. A dla tych, którzy oglądają ten filmik teraz, bliżej tego wszystkiego, co się teraz dzieje, trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!